Tych odcinków w ogóle nie znamy, przejechaliśmy je tylko dwa razy na zapoznaniu i naprawdę znacznie się zmieniają. Ja tutaj zupełnie nie mam żadnych informacji od nikogo, jak te drogi wyglądają, jaka jest ich specyfikacja. Także jedziemy na tyle bezpiecznie i na tyle spokojnym tempem, żeby no, dowieźć samochód nawet bez otartego zderzaka, co nam się też jak na razie świetnie udaje. No, masa doświadczenia, które musimy zebrać na szutrze to na pewno, ale wykorzystujemy to doświadczenie coraz lepiej, jedziemy coraz szybciej. No i jutro kilkanaście, a może kilkadziesiąt sekund jeszcze się nam uda z tej jazdy urwać.
Myślę, że jak każdy rajd szutrowy jest bardzo ciężki, dużo szczytów, dużo hop, trzeba umieć się wcelować w rytm, także dosyć ciężki, no ale fajnie się to jedzie, dużo przyjemności z jazdy, dużo emocji, także jesteśmy szczęśliwi.